Nic się nie martw. Grunt, że jest z tobą piorun.
Zmodyfikowany pies. Z nim jesteś bezpieczna.
Piorun, dawaj.
Łapcie tego kundla!
To było niezłe.
A swojej pańci nie zobaczysz już nigdy!
I cięcie.
Ten pies jest bohaterem serialu sensacyjnego.
Wolnie!
I uwierzył, że naprawdę jest superbohaterem.
Nie trać nadziei!
Piorun, zostań! Uważaj, tam jest rzeczywistość!
Obronię cię, Penny!
Przerwano zdjęcia do kolejnego odcinka kultowego serialu Piorun, ponieważ zginął twórca głównej roli.
Walt Disney przedstawia.
Cię gdzieś widział?
Gdzie?
On ma fotograficzną pamięć w ogóle.
Muszę sobie przypomnieć, bo mnie to będzie męczyć. Coś mi dzwoni. Nie, pustkę mam. To coś mi się pogruchało.
Muszę dotrzeć do kogoś z otoczenia ich bossa. Do kota!
A stary Aliś zamotał, ty co, alpinista?
Zwrócę ci wolność, kotku, jak odnajdę.
Ej, wyluzuj, co? Nie po to cały rano czyściłam futerko!
Na pewno się boi psinka.
Nieustraszony pies się boi?
Jesteś piorun, ten super pies! A gdzie jest Penny?
Właśnie jej szukam. Porwał ją doktor Zło. Ja porwałem mu kota.
Ej, pogięło cię, męt!
Zaprowadzi mnie do niej.
Mogę być waszą tajną bronią, co?
Akcja będzie ostra.
Bańka jest okrągła.
Nie będziesz miał chwili wytchnienia.
Obiecujesz?
Poznasz smak ryzyka.
To moja ulubiona przekąska.
Głodny jesteś?
Bez przerwy!
Ty się za dużo tej telewizji naoglądałeś!
Jestem pragnieniem!
Trójka bohaterów z przypadku
Ty, ogarnij się, co? Nie jesteś super psem!
rusza w daleką drogę do domu.
Piorun im uciekł. Może być dosłownie wszędzie.
Jestem panem świata!
Nową komedię Disneya Piorun!
Piorun!
Zaraz spuszczą ze smyczy.
Super pies, daj super głos!
Muszę tam być za 2 minuty.
Pożyczę ci bańkę.
Piorun.